Cześć, nazywam się Weronika, jestem uczennicą klasy angielskiej w gimnazjum numer trzy. W tym roku udało mi się zdobyć tytuł laureata w konkursie z języka polskiego. Dzięki gimnazjum rozwinęłam swoje zamiłowanie do języków. Wzięłam udział w międzynarodowym konkursie literackim, a moje opowiadanie zostało opublikowane w antologii. <clears throat> Miałam także możliwość wziąć udział w wymianie międzynarodowej. Gościłam u siebie Belgijkę oraz Amerykankę, a także pojechałam za granicę do Belgii. Oraz gimnazjum umożliwiło mi wziąć udział w kursie języka angielskiego na Malcie.